Czołem brygada, Karol Garncarz z tej strony, Marek Cieślak, a przed nami derby Małopolski.
Takiego małego cocktail party, wymiany rozmów i kontaktu na dole.
Rok przerwy też trochę trzeba było dojść ze sprzętem.
Jesteśmy w Krakowie. Te maszyny, które za mną widzicie, to jest tylko część żużlowej kolekcji, ponieważ dzisiaj właśnie, jak doskonale widzicie tutaj za mną masa kewlarów, masa żużlowych pamiątek, bo jesteśmy na Małopolskiej Gali Żużlowej w samym centrum Krakowa. Dziś jest to wydarzenie, które ma na celu podsumować sezon krakowskiego klubu Speedway Kraków, który wrócił po wielu latach na mapę żużlowej Polski, a przy okazji jest to okazja do spotkania się lokalnego środowiska Krak- Speedwaya w Małopolsce, może tak, krakowskiego Speedwaya i nie tylko, bo dużo znajomych twarzy z Tarnowa, z okolic, z innych ośrodków żużlowych, dużo zasłużonych postaci. Dziś podsumujemy to, co się działo przez ten rok w Krakowie przede wszystkim, ale tak jak mówiłem, będzie to okazja, żeby po prostu jeszcze po zakończonym sezonie mieć szansę, aby o tym Speedwayu porozmawiać. Patrzcie, tutaj jest wystawa Grzegorza Sońskiego, Grzegorza, którego tarnowianie doskonale pamiętają z wystawy, która miała miejsce przy B M A dwadzieścia dwa lata temu w styczniu. Grzegorz przyjechał specjalnie do nas z Gdańska. Jest to zapalony kibic czarnego sportu. Zaraz go tu zresztą złapiemy. I Grzegorz w swoim garażu na północy Polski ma naprawdę masę, masę żużlowych pamiątek. Jak widzicie, to wszystko jest właśnie Grzegorza, a więc plastrony, kombinezony. Ja powiem szczerze, mam tu taki jeden ulubiony, zaraz wam pokażę. Tak, to jest ten. To jest ten, to jest piękny złoto-niebieski kevlar Toniego Rickardssona z dwa tysiące piątego roku, gdy po raz ostatni zdobywał tytuł, szósty tytuł indywidualnego mistrza świata i był jeszcze wtedy żużlowcem Unii Tarnów. Prosto z Gdańska przyjechałeś tutaj do nas. Słyszałem, że z małymi tam jakimiś historiami po drodze, ale to nie jest istotne. Jesteś, to jest najważniejsze.
Wiesz co?
Wystawa przywieziona, no i po raz kolejny jednoczy żużlowe środowisko.
Wiesz co, dużo emocji dzisiaj w ogóle od samego rana, ale przeniosły się do popołudnia, na wieczór. Myślę, no będzie super spotkanie. Cieszę się, że tu mogę być. Bardzo dziękuję za zaproszenie.
I czy ten garaż twój w Gdańsku na północy nie robi się za mały na te twoje pamiątki?
Wiesz co, no,
Bo ich przybywa chyba tylko cały czas.
trochę się robi za mały, to nie powinno tak być, bo powinienem chyba w końcu zacząć myśleć co dalej, ale to jest silniejsze ode mnie. Bo jak wpadniesz w zbieractwo, to wiesz, patrzysz, choćbyś nie chciał, nie?
Kolekcjonerstwo, nie zbieractwo.
No, w kolekcjonerstwo, dziękuję.
Patrzcie, to jest ciekawe, bo myślę, że ci starsi kibice doskonale pamiętają. Kiedyś był taki styl, aby zbierać takie małe figurki. To jest akurat Przemka kolekcja prywatna. Ja też za dziecka miałem kilka takich małych żużlowców. Po stadionach ogólnie tego troszkę śmigało.
Najbardziej medialna postać Speedway Kraków w tym sezonie, Dawid Rempała.
Kłamie. Kłamie.
Co tu robisz w takim razie, atencjuszu?
Kłamie. Ja, ja nie kłamię. Eee, ja kazali być, to jestem. Nie no, żartuję. Przyjechaliśmy, bo...
Nie no, ja się śmieję, bo ty no, chyba najczęściej byłeś wykorzystywany medialnie w tym sezonie, wypowiedzi, zaproszenia, apele do kibiców, to wszystko był Dawid Rempała.
To ja. Dzień dobry. <laughs>
Podobało się? Szalony sezon, dzisiaj też taka szansa na spokojne spotkanie się, podsumowanie. Jakie są twoje odczucia?
No co, no fajnie, że taka impreza się też pojawia. No tak naprawdę klub startuje od zera i w pierwszym sezonie organizuje taką imprezę. Myślę, że jest to dosyć profesjonalne, no i nic, tylko się cieszyć i brać przykład.
To był sezon udany dla Dawida Rempały? Jakbyś go tak albo od jeden do dziesięciu, ile byś sobie wystawił?
Ehm, jakbym miał oceniać, to pół sezonu daję, nie wiem, sześć, a drugie to bym takie dziesięć dał.
No właśnie, bo ta druga, druga połówka.
To wyskalujmy tak gdzieś na ósemkę po prostu.
No i całkiem solidnie.
<laughs> No, dokładnie, nie, no szkoda tam paru meczy na początku sezonu, bo było jak było, parę...
Ale słuchaj, nie, też miałeś rok przerwy, więc to też trzeba było się wjeździć.
No dokładnie. Dokładnie tak, no rok przerwy też trochę trzeba było dojść ze sprzętem. Tak naprawdę silniki ani razu mnie nie zawiodły, tylko parę problemów tam w sprzęgłach, nie sprzęgłach, takich tak naprawdę bzdetach, które po prostu utrudniały, no ale finalnie wyszło dobrze.
Opowiadają, opowiadają i pokazują. Pan Sławomir Tronin obok mnie, panie Sławku, wspomnienia wracają, jak takie oldschoolowe kewlary się widzi?
Tak, w ogóle jadąc tutaj dopiero sobie przy, też przypominałem, jak jechałem kiedyś tam w dziewięćdziesiątych latach pierwszych, była też reaktywacja, reaktywacja drużyny i też tak y, tutaj wjechałem, tego mówię, jak się no, po tylu latach z powrotem do takiej podobnej sytuacji wraca, tylko że już, już nie jako zawodnik.
Parę, parę siwych włosów przybyło chyba na pewno.
Tak, tak, no trochę, trochę tych włosów w ogóle coraz mniej, nie?
Jak się mamy po tym, po tym sezonie? Dzisiaj też taka fajna okazja, żeby gdzieś podsumować, powspominać, przeanalizować może ten zakończony sezon.
Nie wiem, y, analiza to może na dzisiejszy dzień akurat nie jest odpowiednia, tylko y, jest po prostu, żeby się spotkać w innym, w innym układzie, bo na meczach, na, na treningach jest, jest to po prostu trudno, a teraz troszkę bardziej na luzie i, i w innym, no, w innym otoczeniu niż motocykli, tam skór i całego tych atmosfery zawodów.
Daniel Nawojczyk ze mną razem.
Witam serdecznie.
Skąd w ogóle u ciebie się wzięła taka kolekcja? Bo to, że ty gdzieś jeździsz hobbystycznie na Speedwayu i przy tym Speedwayu od lat jesteś, to ja wiedziałem. Ale nagle gość wyciąga z garażu kilka e, maszyn kompletnych i tu jeszcze mówisz, że drugie tyle w czeka.
No, powiedzmy, że drugie tyle tak. No, <clears throat> mam parę jeszcze więcej, że tak powiem, sprzętów. Kurczę, pasja. Wiesz co, to było tak, że składałem sobie po prostu najzwyczajniej w świecie swoje motocykle, tak, na których jeżdżę, nie? Yy, któregoś dnia wpadł mi w ręce motocykl stary jeden, właśnie ten motocykl. To jest pierwszy, to jest pierwszy motocykl, który wpadł mi w ręce.
Pokażemy, pokażemy, tak.
Yy, Postanowiłem, dobra, skoro mam nowe motocykle, będę miał jeden stary, po to, żeby to, że tak powiem, zajawić się jakoś w sposób.
I, i czy to jest droga zabawka? Ile jest warty taki zabytkowy motocykl?
Wiesz co, dla jednego to jest warte tylko tyle, co na złomie, a dla drugiego to jest warte wszystkie pieniądze.
Taka cena rynkowa. A, okej.
Nie ma, na to nie ma ceny. To nie jest tak, że coś kosztuje tyle. Pewnie jedne rzeczy są droższe, drugie są tańsze, ale to nie jest tak, że coś jest warte tyle i tyle. To jest kwestia tylko i wyłącznie umowna. Zależy dokładnie tak, jak wszystko, obrazy i wszystko.
Kolekcjonerska. Jak długo, jak długo bawisz się w kolekcjonera żużlowych maszyn?
Kurczę, niedługo, właśnie, że niedługo. To jest powiedzmy pięć lat.
Tak, a tutaj widzicie Marek Cieślak, a więc świetna persona podpisana na, na tym sprzęcie. No nie no, kapitalnie. Kapitalnie to wygląda, naprawdę. Panie Jacku, kończymy ten żużlowy sezon w Krakowie dzisiaj. Małopolska Gala Żużlowa. Fajna okazja też, żeby się spotkać ze środowiskiem lokalnym, porozmawiać, poanalizować, no i przede wszystkim miło spędzić czas.
No, no dokładnie, już dawno nie byłem na takiej imprezie, na takiej gali. Yy, no, można powiedzieć, że bardzo dużo, ogólnie przepraszam, znaczy bardzo dziękuję, że tutaj działacze i w ogóle tutaj organizator mnie zaprosił. No i widzę, że jest bardzo dużo z Tarnowa zawodników i kolegów i no cóż, no cały czas jedno i to samo, rozmowy o żużlu, wiadomo, nie nudzi się, wiadomo, historia.
Nie nudzi się to.
Dzisiaj tutaj tak samo motocykle, gdzie, gdzie, gdzie i kurde, i Godeny, i Jawy, i Dżapy, i także wspomnieć i, i oczywiście dużo plastronów i to historia jest naprawdę, nie?
Wspomnień czarna na pełnej.
Bo to łezka się tam zakręci, nie? Jak się człowiek powspomina po prostu te wszystkie czasy, nie?
No właśnie, bo to jest taka sentymentalna podróż przez wiele lat, bo ten speedway się zmieniał na przestrzeni lat. Jak patrzymy dzisiaj, w jakich skórach kiedyś ktoś jeździł, jak wyglądały motocykle kiedyś, a jak wyglądają teraz, to aż ciężko uwierzyć, że to ta sama dyscyplina.
Mm, dokładnie, no trochę lat minęło i, i to tak jak właśnie rozmawiamy i wspominamy o tutaj o innych y, kolegach i oczywiście o tych motocyklach, plastronach i właśnie żeśmy to zobaczyli y, plastron Wiktorii, z Wiktorii oczywiście, czyj to plastron, zastanawialiśmy się, no i ja mówię nie, no Styku albo Sławek Tronina, się okazało, że jednak, jednak y, Piotrka Styczyńskiego był plastron, nie, także, także no, no miło, miło.
A swojego wyłapał pan coś tutaj?
Nie, nie, nie wyłapałem, no jest tutaj wiadomo i plastrony Goloba, i, i Kewlary Goloba, i, i Jacka, i, i, i dużo plastronów wiadomo z memoriału Krystiana, no i, i też za czasów Unii Tarnów, gdzie ja startowałem w tych latach dziewięćdziesiątych. No jest to miło, tym, tym bardziej jeszcze jest tu chyba plastron, gdzie jeszcze Zygmunt Pytko startował. No, no jest to kawał historii.
No i szybka zmiana scenerii, odejdę tylko, żeby mnie tu muzyka nie przyskrzyniła, ale jak widzicie, jesteśmy już tutaj w części teatralnej i tu też jest pan. Tutaj powoli już trybuny, że tak powiem, się zapełniają, a więc tutaj już w oficjalnej części part dwa, a więc ta official, ta część official, a więc samo centrum Krakowa, Teatr Ludowy i dziś właśnie w takiej atmosferze żegnamy żużlowy sezon dwa zero dwa pięć. Panie Januszu, to był dobry rok dla krakowskiego Speedwaya, bo ten sport wrócił do rodu Kraka.
Przede wszystkim właśnie to, że wrócił do miasta ten sport, to jest bardzo dobry rok i to, że przetrwał ten pierwszy sezon, bo tak jak mówiłem wcześniej, no wiele osób nie wróżyło dobrze klubowi po reaktywacji, w sensie takim, że po prostu wiemy, jak trudno jest wracać, jak trudno znajdować sponsorów na te pierwsze, nie zawsze udane mecze, kiedy no, tych zwycięstw brakuje, ale w momencie, kiedy ten pierwszy rok, pierwszy sezon mamy zaliczony, mam nadzieję, że teraz już tylko będzie z górki.
Nicki Pedersen w Krakowie, gdy miasto słyszy takie nazwisko, że może jeździć w drużynie Speedway Kraków?
Rozmawialiśmy o tym. Przyznam, że wydaje mi się to mało prawdopodobne, o tak to może ujmę. Natomiast sprowadzenie, zakontraktowanie trzech, czterech zawodników na wysokim poziomie Krajowej Ligi Żużlowej na pewno bardzo by pomogło. Ja myślę, że w awansie do play-offów.
Część oficjalna jest już za nami, ulżyło troszkę. Pożegnaliśmy ten sezon małopolską galą żużlową, bo dzisiaj tak ten wieczór nazywamy. No i przede wszystkim odczucia już tak na chłodno po tym pierwszym krakowskim sezonie.
Myślę, że wszyscy jesteśmy przynajmniej zadowoleni, że udało się ten sezon przejechać. Najważniejsze w zdrowiu i bez większych kłopotów z kontuzjami u naszych zawodników. To cieszy mnie osobiście najbardziej. Myślę też, że ten sezon przyniósł sukces w postaci dużej dozy nauki i pomógł nam zbudować coś cennego i stabilnego fundamentalnie na przyszłość.
To był sezon na, na rozpoznanie, na rozjeżdżenie. dwa zero dwa sześć to jest rok, gdzie będziemy walczyć o awans.
Oj, e, takich e, deklaracji aż tak mocnych e, w sporcie nie składamy. Na pewno mamy swój plan minimum i o nim możemy rozmawiać, są to play-offy. Na pewno pod tym kątem budujemy e, cały projekt w wersji dwa zero, czyli e, w wersji przypadającej na ten drugi rok naszego planu pięcioletniego. Nie chcemy stać w miejscu, nie interesuje nas stagnacja, więc rozwój w każdej kategorii, również sportowej, jak najbardziej, bez wielkich i zbędnych obietnic. To jest sport.
Joanna Cedrych ze mną. <laughs> Jak się mamy po Małopolskiej Gali Żużlowej?
Powiem Wam, że fantastyczny event i w ogóle oby było takich więcej, bo myślę, że żużel to nie tylko to, co się dzieje na torze i to nie jest tylko czarny, brudny sport, ale to też potrafi być elegancki sport. Super inicjatywa i bardzo dziękuję jeszcze raz za zaproszenie.
Proszę bardzo, między nami piękny kevlar Tarnowskiej Unii ze złotych czasów Toniego Rickardssona. Przemek Wołowiec, jeden z organizatorów dzisiejszego zamieszania, też zaangażowany mocno w tym roku w Speedway Kraków. Ulżyło, ulga, spadł kamień z serca?
A dzisiaj już mieliśmy taką okazję podsumować sezon ligowy dwa tysiące dwudziesty piąty w Krakowie. No tak jak zauważyłeś, w moim przypadku był to no, sezon, który przyniósł mi nowy klub na mojej, że tak powiem, żużlowej mapie życia. E, tym razem jako właśnie głównie lekarz drużyny, ale też no, poniekąd wsparcie dla zarządu klubu, to takie duże słowo, które dzisiaj padło, raczej, raczej taki dobry duch, może coś tam podpowiedziałem w kilku słowach. Kraków wra-, wrócił po, y, tak naprawdę sześciu latach totalnego niebytu na żużlowej mapie Polski ligowej, więc tak naprawdę nikt nie oczekiwał tutaj wielkich, y, wyczynów. Ja przede wszystkim zapamiętam dwa mecze, te z wygrane, ten mecz z Daugavpils, no i z Landshut. Y, jakoś zapadł mi w pamięci, chociaż nie byłem na tym meczu, wyjazd do Landshut, gdzie tak naprawdę było blisko dosyć wyniku pozytywnego i tam na-, naprawdę do samego końca ważyło się, y, potyczka. Sezon na pewno trudny, pokazujący to, jakim żużel jest ciężkim sportem i nie tak wszystko łatwo od początku może przyjść. Mam nadzieję, że w sezonie dwa tysiące dwudziestym szóstym już właśnie tutaj nauczeni pewnymi nowymi zmianami, yy, że tak powiem, klub pójdzie dalej. Życzę im tego z całego serca.
Wspomnień czar, bo za nami tutaj e, historyczny kevlar Stanisława Burzy jeszcze z czasów jazdy dla Wandy Kraków.
Zgadza się, w takim to jest kombinezon, jak dobrze pamiętam, dwa tysiące dwunasty rok. E, bardzo dobrze zachowany, także miło dzisiaj spotkałem tutaj właśnie na tej gali eksponat, e, który nie wiedziałem, gdzie trafił tak naprawdę, a dzisiaj się okazuje, że krąży, że w Gdańsku, że krąży po Polsce po wystawach.
W Gdańsku. Małopolska Gala Żużlowa dzisiaj. Nie mogło zabraknąć też przedstawicieli z Tarnowa, między innymi Stanisław Burza. Jak się bawiłeś, Staszku?
E, bardzo miłe zaskoczenie, bo tak naprawdę nie spodziewałem się, że na gali Wandy Kraków tak naprawdę również będą...
Speedway Kraków, bo to już Speedway.
Speedway, dobrze, no ca-, Speedway to to jest, to wiadomo, tak? No ale e, Cóż, naprawdę sporo osób, które są związane z Unią Tarnów, jak i z Wandą Kraków. Między innymi właśnie czy to Sławek Turina, czy wiele innych osób, między innymi również ja, bo Jacek Rempała, tak, tylko Jacek Rempała nie startował w barwach Wandy Kraków, ale tak, Jacek był i, i Dawid Rempała i, i tak mówię, wiele osób związanych właśnie z Wandą Kraków.
Jacek Rempała dzisiaj też jest. A no tak, racja, racja, racja.
Bardzo miłe zaskoczenie i oby tak dalej, żeby tych spotkań było więcej, żeby można było powspominać, dowiedzieć się troszeczkę o historii zarówno Wandy Kraków, jak się okazuje, to nie tylko Wandy, bo Wanda e, kiedyś rozgrywała e, mecze e, na innym stadionie, też się inaczej nazywał e, Speedway, czy tam klub w Krakowie. Także przy okazji coś nowego się dowiedziałem.
No jak mam trenera Unii Tarnów, to ja nie mogę nie zapytać o Unię Tarnów, bo na pewno to kibiców teraz niepokoi, martwi. E, z troski to wynika, to zapewne, bo kibice się martwią, troszczą o ten tarnowski klub. Co wiemy i co, do, co możemy się na dzisiaj dowiedzieć od e, trenera Burzy?
Na pewno osoby, które kierują obecnie tym klubem, starają się wyprowadzić wiele e, może niejasnych, e, bądź też e, zawikłanych e, spraw związanych właśnie z prowadzeniem klubu, bo wiadomo, że przejmują ten, e, ten klub i, i starają się e, wyprostować, e, rozwiązać wiele problemów, e, z którymi się borykał ten klub od wielu lat i myślę, że jest to na dobrej drodze.
Tak więc Małopolska Gala Żużlowa, podsumowanie sezonu, jeśli chodzi o ekipę Speedway Kraków, ale też spotkanie lokalnych środowisk, znajomych twarzy z żużlowego toru. Jak widzicie, za mną masa ludzi, bo przeszliśmy w tak zwane kuluary, wystawa, a więc w bardzo przyjemnych warunkach. Dziękujemy za ten sezon dwa zero dwa pięć w Krakowie, w którym też na początku miałem swój udział. Trzymam kciuki za powodzenie krakowskiej drużyny w kolejnych rozgrywkach. No i przed nami derby Małopolski, bo jak wiemy, w Krajowej Lidze Żużlowej spotkają się Unia Tarnów i Speedway Kraków. Dzięki, pozdro.